Pyszne owoce i warzywa przez cały rok? Tak, to możliwe. Oto firma Hortino, jeden z największych zakładów przetwórstwa owocowo-warzywnego w Polsce. Właściciel marki Poltino, znany na rynku z mrożonych warzyw i owoców, dań gotowych kierowanych do segmentu detalicznego oraz B dwa B. Firma dysponuje nowoczesnym zakładem, który kontynuuje tradycje przetwórcze od tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego trzeciego roku, a od dwutysięcznego roku funkcjonuje pod nazwą Hortino. Zaawansowane technologie przetwórcze oraz pozyskiwanie surowców z jednego z najczystszych regionów Polski pozwalają na wytwarzanie produktów spełniających najwyższe normy jakości z zachowaniem standardów bezpieczeństwa żywności. Zakład jest w stanie przetworzyć ponad sto tysięcy ton warzyw i owoców rocznie. Hortino ma bardzo duże znaczenie zarówno w skali regionu, jak i lokalnych społeczności. Posiada umowy kontraktacyjne z ponad sześciuset rolnikami i dwunastoma grupami producenckimi. Sam zakład zatrudnia ponad czterysta osób, a w sezonie nawet pięćset osób. Poltino to doceniana marka, kojarząca się ze zdrowym i wartościowym odżywianiem. Ofertę produktową stanowią mrożonki, owoce, warzywa, mieszanki, zupy, dania gotowe oraz warzywa na patelnię. Produkty dla przemysłu cukierniczo-piekarniczego, zagęszczone soki owocowe, koncentraty, syropy owocowe. Jakość docenili nie tylko polscy konsumenci. Ponad siedemdziesiąt procent sprzedaży produktów stanowi eksport. Najważniejsze kierunki eksportu to kraje Unii Europejskiej. Oryginalne receptury i wysoka jakość produktów Poltino zostały wielokrotnie docenione, otrzymując szereg prestiżowych nagród i wyróżnień. Poltino to także pomysł na rozmaite dania i wyśmienite desery. Sprawdź na poltino kropka p l. Pyszne owoce i warzywa przez cały rok. Postaw na jakość. Wybierz produkty Poltino.